Cześć, siemanko. Dzisiaj na garażu zagości motorek Łukasza. Pytał się mnie, czy da radę coś zrobić z tym jego wydechem, który ostatnio zakładał, o którym pisałem na stronie. Jest już, ma swój czas, także jest już trochę matowy, delikatnie. Próbował go tam po swojemu go trochę poprawiać, no ale jednak nie zastąpi to obrotów maszyny. Może spróbujemy tym Proxxonem przelecieć. Myślę, że efekt będzie trochę lepszy. No i zawsze to będzie ładnie wyglądało. Tak więc czekamy na Łukasza i zaraz zabieramy się do roboty. Coś tam słychać, chyba już jedzie. Chyba jedzie, oczywiście. GSXF 600. Cześć!
Siema.
Dobra, możesz zgasić już go może. Zaraz się za niego wezmę. A więc tak, polecimy tłumik pastą finiszową, bo widzę, że nie jest jakoś tak mocno zrysowany, jedynie jest tak lekko zmleczony. Myślę, że może troszeczkę nabłyszczy, bardziej zeszkli ta pasta. <clears throat> Aczkolwiek on już też jest, ma swój czas i od tej temperatury już jest pewnie trochę tak przegrzany ten materiał, że on swojej takiej barwy już chyba nie uzyska, ale zobaczymy. Delikatnie troszkę, niedużo. Zobaczymy.
No, powiem Wam, że chyba nabiera troszeczkę wyglądu. Troszeczkę będzie bardziej błyszczący, mi się wydaje. Kilka takich podejść na finiszowej paście i myślę, że będzie zdecydowanie lepiej. Także tak to teraz wygląda. Przeleciałem go 3 razy. No i nabrał trochę połysku. W porównaniu z końcówką jest różnica, bo końcówka jest metalowa i bardziej tak się błyszczy niż tłumik, ale jest i tak sporo lepiej. Myślę, że zawsze będzie to fajnie wyglądało. Tak więc tak, odpalimy jeszcze, zobaczymy, jak on w garażu gada. Na nagraniu zapewne tak nie będzie słychać jak na żywo, ale w garażu jest luks. Elegancko.